Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na kolejną analizę pary Bitcoin do złotówki. Dzisiaj jest piątek, piętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Analiza będzie przeprowadzona na interwale dziennym, a oczywiście do wizualizacji ceny ja używam świec japońskich. Jest to analiza weekendowa, więc jest ona w zasadzie ważna przez mm, następne trzy dni, no, do poniedziałkowego wieczoru, kiedy jest tygodniowy przegląd rynków kryptowalut. Nasz główny scenariusz obecnie długoterminowy, jeżeli chodzi o Bitcoina, jest wzrostowy trend, jest cały czas wzrostowy na interwale miesięcznym, kwartalnym, rocznym. To, co, to, czego jesteśmy ostatnio świadkami, to jest korekta. Korekta jest, ma charakter spadkowy, jest to wewnętrzna korekta spadkowa w trendzie wzrostowym i tutaj są jej po prostu dwa warianty, które obecnie wypadałoby obserwować. Pierwszy wariant to jest ten, który obserwujecie teraz na wykresie. Jest to wariant nieco bardziej rozszerzony w czasie, gdyż zakłada on, że od szczytu tutaj zrobionego na poziomie sto pięćdziesiąt pięć tysięcy złotych mamy zejście pierwsze, dwadzieścia siedem procent w fali A, później mamy oczywiście odbicie w fali B, do zakończenia korekty brakowałoby jeszcze spadkowej fali C i ten wariant będzie zakładał korektę prostą A B C, która będzie zrobiona, jak widzicie tutaj, z trzech fal. Nieco jest ona oczywiście rozciągnięta w czasie, gdyż jak do tej pory no nawet raz, dwa, trzy, cztery, no w zasadzie można powiedzieć, że trzy, bo tutaj było takie dosyć mocne odbicie. trzy cztery dni spadków to była dosyć już taka duża korekta. Zazwyczaj w tym trendzie wzrostowym korekty miały dwa, góra trzy dni, prawda? Więc tutaj zakładamy, że cała ta korekta A B C będzie miała no co najmniej kilkanaście dni takich raczej prospadkowych, z celem na poziomie mniej więcej stu tysięcy, stu tysięcy złotych. No teraz już kompletnie można, można założyć kompletne takie science fiction, że będzie to miało, ta ostatnia, powiedzmy, świeca, która uderzy w sto tysięcy, będzie miała taki charakter, przynajmniej powinna mieć taki charakter, ponieważ to będzie oznaczało, że te dolne poziomy sto dziewięćdziesiąt dziewięć, sto tysięcy, sto, sto pięć tysięcy, sto dziesięć będą kupywane po prostu przez uczestników rynku, no i będzie oczywiście to, będzie to pierwszym takim, takim, taką, taką oznaką tego, że mamy tą korektę A B C zakończoną, czyli tego rodzaju świecy bym się spodziewał, chociaż może to oczywiście być każdego rodzaju inna świeca, to jest tylko taki już plan bardziej bardziej szczegółowy. W każdym bądź razie czekamy na korektę nieco bardziej, na zakończenie nieco bardziej rozległej korekty yy, yy, spadkowej. Drugi, druga wersja jest taka, że cała ta korekta A B C, którą tutaj widzicie, już się zakończyła tutaj, gdzie jest dołek właśnie na sto, sto trzynaście tysięcy. To by oznaczało, że całe te A B C jest zrobione w środku tej, tej korekty, jest ono znacznie dynamiczniejsze, znacznie szybciej wykonane, ale oczywiście no, zakres dwadzieścia siedem procent też kwalifikuje się jako no, całkiem taka przyzwoita korekta spadkowa, chociaż wiemy, że Bitcoina stać na zrobienie znacznie, znacznie większej w cenie, w cenie, w cenie korekty, szczególnie takiej dynamicznej. Kiedy będzie rozwiązanie tego rodzaju dylematu dotyczącego korekt? Otóż jeżeli czterdzieści tysięcy dolarów, bądź też jeżeli chodzi o wykres Bitcoina do, do złotówki sto pięćdziesiąt tysięcy złotych będzie wyraźnie wybite, na przykład na tej świeczce, która na razie jest czerwona, ale zobaczymy, jak to będzie do końca dnia. W tym momencie najprawdopodobniej nie będzie już wariantu fali B tutaj w, w, w ciągu tworzenia się tych świeczek, tylko ten, ten scenariusz korekcyjny zostanie, zostanie unieważniony. No bo po stu pięćdziesięciu tysiącach następny tydzień, poziom docelowy to poziom sto pięćdziesiąt pięć tysięcy, który jest szczytem, no i potem oczywiście sto sześćdziesiąt tysięcy. No i z tego właśnie powodu ten wariant takiej bardziej rozszerzonej w czasie korekty będzie unieważniony i mamy ponowienie trendu wzrostowego i mamy oczywiście nowe, nowe, nowe szczyty na, na Bitcoinie. No oczywiście to będzie znaczyło, że korekta już się zakończyła. To było te dwadzieścia siedem, dwadzieścia siedem procent, które miało miejsce między jedenastym a powiedzmy niech będzie ósmym stycznia. To jednocześnie będzie oznaczać, że korekty na Bitcoinie są bardzo, bardzo gwałtowne, bardzo, bardzo gwałtowne i też bardzo krótkie w czasie, przebiega, przebiegają bardzo burzliwie, więc nie ma tutaj specjalnie jeszcze sensu oczekiwać właśnie kilkunastodniowych korekt w czasie trwania właśnie tego trendu wzrostowego, a jeżeli taka się nadarzy, to będzie już kolejny, taka, taka, taka kolejna poszlaka dotycząca tego, że jakiś tam gdzieś kiedyś w przyszłości szczyt został osiągnięty i teraz jak będziemy mieli korektę więcej, która ma więcej niż, nie wiem, tydzień, dwa tygodnie na przykład, to już będzie taki sygnał, że oho, coś się wydarzyło bardziej szczegółowego niż do tej pory. Także na weekend obserwujemy szczególnie zachowanie ceny przy stu pięćdziesięciu tysiącach. Jeżeli tu będzie czerwona świeczka, następna będzie czerwona, czy się, że będziemy realizować oczywiście scenariusz fali C spadkowej, bardzo interesujący swoją drogą. Na razie pomaga nam nieco momentum, zeszło w tych ekstremalnie wykupionych poziomów. Tutaj dołek był mniej więcej na sześćdziesięciu do sześćdziesięciu jeden punktach, no ale jeżeli tutaj te sześćdziesiąt punktów znowu przebijemy, no to podejrzewam, że będziemy już w granicach stu trzydziestu, no i potem już będzie bardzo łatwo do tego, żeby, żeby znaleźć się w granicach stu dwudziestu, stu dziesięciu i stu tysięcy złotych przy w tym momencie momentum, które będzie poniżej poziomu pięćdziesięciu, pięćdziesięciu punktów, czyli poniżej tego poziomu neutralnego. No sentyment wtedy będzie oczywiście negatywny i momentum, i, i momentum będzie spadkowe, a kontrolę nad rynkiem będą miały, sprzedają, będą miały niedźwiedzie, czyli sprzedający. Także obserwujemy poziomy, które mamy na wykresie, no i zobaczymy, który z scenariuszy będzie rozegrany przez rynek. Dłuższa i bardziej rozległa w czasie i w cenie korekta, czy też krótka, dynamiczna korekta, która już została rozegrana i miała dwadzieścia siedem procent. Także na razie przy takich danych z mojej strony to już wszystko. Życzę Wam miłego weekendu, trzymajcie się ciepło, do zobaczenia w poniedziałek o dwudziestej na przeglądzie rynków kryptowalut. Cześć!